Wałbrzyski Zakład Pneumatyków rozpoczął działalność w 2012 roku. Jesteśmy integralną częścią linii produktów pneumatycznych wspierających komfort podróżowania samochodem. Na naszych liniach produkcyjnych dziennie wytwarzamy blisko 10 tysięcy systemów pneumatycznych, takich jak podparcie pleców i zaawansowanych technologicznie mat masażu. Naszymi klientami są głównie klienci klasy premium, takich jak Audi, Volkswagen, Porsche, Bentley, Cadillac. Od 10 lat wspólnie z działem innowacji i rozwoju tworzymy rozwiązania, aby odpowiedzieć na przyszłe potrzeby naszych klientów. Mamy pełną świadomość, że to pracownicy tworzą naszą firmę. Dlatego jako jednostki wspólnie tworzymy globalną, zróżnicowaną strukturę. Dzięki ludziom nasza praca jest bardziej interesująca. Możemy się inspirować i uczyć od siebie nawzajem. Nasi pracownicy są zróżnicowani pod kątem płci, narodowości i mają różne poglądy i doświadczenia. To nasza siła.
Faurecia to przyszłość, a przyszłością są młode osoby, które tworzą nowe jutro. Dlatego chętnie rozwijamy młode talenty i dajemy pełne wsparcie naszym stażystom.
Jestem dumna, że jako jednostka przełamuję stereotyp branży automotive jako typowo męskiego sektora. Faurecia daje mi możliwość rozwoju, a przełożeni dbają o rozwój moich kompetencji.
Przyjechałam do Polski z Ukrainy w 2021 roku w poszukiwaniu pracy. Na produkcję do zakładu pneumatyków trafiłam z polecenia. Szybko się odnalazłam, tutaj nie ma miejsca na podziały. Możemy liczyć na wsparcie przełożonych kolegów i koleżanek. Z wykształceniem jestem inżynierem, o czym nie wszyscy wiedzieli. To fantastycznie, że dział HR mnie dostrzegł. Niebawem obejmę stanowisko młodszego projektanta w Centrum Badawczo-Rozwojowym.
Komunikacja jest niezbędna, aby właściwie zadbać o rozwój naszych pracowników oraz, jak się okazuje, dogłębnie poznać ich możliwości. Stawiamy na rozwój niezależnie od płci czy pochodzenia. Liczy się potencjał oraz zaangażowanie w pracę.
Faurecia łamie stereotyp branży automotive jako typowo męskiego sektora, czego jestem przykładem. Jako operatorka wózka widłowego mogę liczyć na uznanie przełożonych, kolegów i koleżanek z pracy. Cieszę się, że tu jestem.
W Faurecii pracuję od 5 lat. Obserwuję, jak firma się zmienia i rozwija. To satysfakcja być częścią zespołu, który stawia na ludzi.
Bezpieczeństwo i satysfakcja naszych pracowników jest dla nas filarem budującym wizerunek firmy. Żeby wymagać od pracownika, musimy przede wszystkim wymagać od siebie. Dlatego stawiamy na komunikację, by móc uwzględnić także indywidualne potrzeby.